Najlepszy wers, wydanie specjalne, maturalne.
Dzisiaj poszukujemy z maturzystami źródła nadziei w czasach trudnych dla człowieka.
Gdyż tak właśnie brzmiał jeden z tematów dzisiejszej matury.
Tak.
Matura Język Polski 2025. I od razu przypomnijmy, źródło nadziei, jedna część wyekstrahowana, czasy trudne, druga część, no i człowiek.
I człowiek. Tak. W skali mikro i makro. Czyli w skali tej jednostki i w skali globalnej.
Tak.
Że czasy trudne, na przykład wojna.
Oraz czasy trudne, ponieważ sypie się nam wszystko na głowę i my jako indywidualna jednostka doświadczamy tego w taki sposób, a nie inny. Przeżywamy coś swojego. Koniec świata staje się dziś, jak pisał Miłosz, w każdym z nas.
Tak.
Mhm.
Tak. Tutaj troszeczkę z Basią po wpadnięciu na ten pomysł troszeczkę się nie dogadałyśmy, bo ja poleciałam tutaj bardzo globalnie, bo wzięłam pod uwagę muzykę całego świata, a Basia wzięła teksty, które robiłyśmy.
Tak.
<laughs> Tak.
Tak właśnie, ale super wiesz, bo w tym momencie możemy pokazać, jak każda z nas maturę by te 10 lat temu pisała, bo teraz to nie wiemy, jak to się robi.
No. No. Nie, teraz bym tego nie zrobiła. Nie chciałoby mi się.
Ale 10 lat temu byśmy zdały na tym, co mamy, nie?
Oczywiście, że tak. Więc mój pierwszy kawałek to Sabaton Uprising. Kawałek o Powstaniu Warszawskim. Historii nie będziemy opowiadać, wszyscy ją znamy. Mój wers z tego utworu to Spirit, Soul and Heart, czyli duch, dusza, serce. Mamy ducha, naszą myśl, intuicję, duszę, czyli te uczucia, wspomnienia i serce, centrum naszego życia, to centrum naszego dowodzenia, doświadczenia radości i smutku. I ta święta trójca,
Taka piękna triada.
tak, rusza do boju po tą nadzieję, po tą motywację, po tą wolę walki.
Mhm. Mhm.
Pomimo tego, jak ta historia się potoczyła.
Czyli zobacz, Iwona, bardzo ładnie tak, i weszłaś pięknie tutaj w kwestię, która musiała być poruszona i omówiona.
Never give up.
Źródło nadziei jest ta triada.
Czasy trudne są? Są.
Tak, bierzemy sobie makroperspektywę na tapet.
Ludzie są? Są.
<laughs> Ludzie są.
I jeszcze są, są. <laughs> Okej, check, check.
No tak.
Tutaj jeszcze jest jeden piękny wers, ja tak szybciutko. Voices from Underground, Whispers of Freedom. Głosy z podziemia, szepty wolności. Te szepty wolności są niesłychanie głośne. I one są zawsze przy powstaniu, kiedy człowiek walczy o swoją wolność, godność, niezależność, miłość O siebie, te szepty są najgłośniejsze.
Mhm. To ciekawe, jak głośno wiał Wind of Change, prawda? U Scorpionsów, tak?
Bardzo.
Mi się od razu skojarzyło z tym.
Myślałam o Wind of Change, ale myślałam, że ty to weźmiesz.
Nie.
<laughs> A ty.
Nie. Ja wzięłam zupełnie inne rzeczy, moi drodzy. I już Wam mówię, jak ja do tego podeszłam. Pragmatycznie. <laughs> Czyli do naszego tematu.
Ja mam ciary i serce mi wali, a Basia...
A ja na spokojnie, na spokój.
No tak.
Tutaj mamy strzałeczki. <laughs> I już mówię, o co chodzi, ponieważ ja wzięłam motywy. Po pierwsze, człowiek właśnie w tym podejściu indywidualnego doświadczenia został u mnie potraktowany jako przedmiot w cudzysłowie badawczy. I jest to właśnie ta mikroperspektywa, o której mówiła Iwona. I na przykład trudne czasy to czasy, które wpływają na nas tu i teraz. Źródło nadziei. Co może być tym źródłem nadziei? Źródłem nadziei może być na przykład, mogą być wartości. Taką wartością może być rodzina. Taką wartością może być na przykład bunt. Taką wartością...
Ja się pod tym podpisuję.
Za chwileczkę, tak, zaraz, no Iwona się podpisuje, ale również twórcy.
<laughs> Wiesz.
<laughs> Taką wartością mogą być zasady moralne, może być kodeks. Taką wartością mogą być na przykład marzenia. I podam Wam kilka przykładów, a potem Iwona znowu oddam Tobie pałeczkę <laughs> dowodzenia, bo ja to zrobię już tak od razu, prawda? Wszystko szybko.
Tak za jednym zamachem.
Za dwoma mam zrobić?
Za dwoma. Przepraszam. To mój dzwonek.
To nam się tutaj zrobiło teraz muzycznie. Dobra, to w takim razie za dwoma zamachami. Mamy na przykład tutaj motyw rodziny i wyobraźmy sobie, że mówimy o tym, że podmiotowi lirycznemu nie jest w życiu dobrze, że wie, co jest dookoła, świat jest pełen niebezpieczeństw, świat jest tym, co się znajduje poza tym tak zwanym kredowym kołem, czyli poza tą bezpieczną przestrzenią. Co jest w bezpiecznej przestrzeni? Co ją tworzy? Tworzy ją rodzina. I tak jak na przykład Sentino w utworze Wiecznie pisał: pomogłeś mi napisać tutaj pierwszy mój tekst. Mówiłeś gnojom, żeby się przestali zabijać. Kochałeś nas jak młodszych braci. Łączy nas krew. Albo na przykład Kukon w Lokomotywie, gdzie pięknie jest przedstawione uczucie do matki, która ukochała swoje dziecko, która była tą księżniczką zamkniętą w wieży w zamku bez klucza.
Tak.
Była moją poduszką, kiedy ja nie mogłam zasnąć. Czy ty też to znasz? Czy ty też tak masz? Dama mama, która kocha ciebie bardziej niż świat. W tym świecie, w tym na zewnątrz, to, co trzyma nas, co daje nadzieję, to właśnie rodzina. Albo na przykład Białas w imię Ojca.
Kiedy stał się mężczyzną. Nie wtedy stałem się mężczyzną, kiedy uderzył w twarz. Nieważne, stajesz się nim, wybierając rodzinę, jak z domu na chlanie wyciąga cię ziomek. Stajesz się nim, czyli mężczyzną, kiedy stawiasz granice i nie dasz nikomu wejść sobie na głowę. I nawet w znanym teraz, już nawet w mainstreamie, utworze Pezeta Dom nad wodą, również mamy ten motyw domu, chociaż tam to może być właśnie różnorako interpretowane.
Dom na... No.
Czy jest to marzenie, czy jest to taki troszkę sen na jawie, czy jest to właśnie zakorzenienie w tym, do czego się tęskni, jest to rodzina. Mhm.
Dobra. Następny? Czy to teraz ja?
To teraz ty, Iwona, proszę, to po jednym.
Dobrze. No to z jednej miejskiej dżungli przenosimy się do innej miejskiej dżungli, bo mamy tutaj kawałek Guns N' Roses, <laughs> Paradise City. W refrenie jest powtarzane: Take me down to the Paradise City, where the grass is green and the girls are pretty. Take me home. Mamy nawiązanie do rodziny.
Tak.
Bo mamy tutaj to Paradise City, to rajskie, rajskie miasto, w porównaniu z tą miejską dżunglą.
Tak.
Strapped in the chair of the city's gas chamber. Why I'm here, I can't quite remember. Przywiązany do krzesła w komorze gazowej. Czemu tutaj jestem? Niezupełnie pamiętam. Bo ta miejska dżungla to mamy taką walkę o przestrzeń, o władzę, o karierę. Życie jest intensywne, chaotyczne, szybkie, bezlitosne.
Mhm.
I tu jest to pragnienie powrotu do tego domu, do spokoju.
Czy tak. Mhm.
Tam, gdzie ta trawa jest naprawdę zielona, gdzie jest cisza, spokój, gdzie czujemy się bezpiecznie, gdzie możemy się totalnie otworzyć, to jest to rajskie miasto.
Mhm.
Mamy rajskie miasto, miejską dżunglę. Uwielbiam tutaj to zestawienie.
To troszkę też tak jak Szefter śpiewał, prawda?
Tak.
O czyimś Bel Air.
Tak.
No. I tak, masz rację, to jest właśnie ten powrót do domu. Z drugiej strony, no to ja...
Bo to są trudne czasy, no to jak tak jednostkowo mamy, tak?
Mhm. Tak, mamy tę mikroperspektywę. Mhm.
Mikroperspektywę.
I trzeba się w niej jakoś odnaleźć.
Siedzimy w tej, znaleźć, tak, mamy tą komorę gazową, tą naszą rzeczywistość. Ciasną, duszną, jesteśmy przywiązani do tych krzeseł przed tymi komputerami.
Mhm.
Mów, mów, Iwona.
Nie mamy jak się od tego oderwać. To chyba że się stworzy to nasze rajskie miasto, nasze Paradise City.
Tak, chyba że się stworzy. Albo na przykład wejdzie się w kolejną wartość, czyli na przykład bunt. I bunt mamy u Bisza i Kosy, na przykład w utworze Joker, gdzie z zapałkami dzieciak smutno się uśmiechał zapatrzony w gasnącą iskrę. Ten uśmiech skamieniał, a chłopak dojrzewał, aż stanął przed wami z kanistrem. Albo akurat, czyli Tuwim do prostego człowieka, bujać to my, panowie szlachta. Albo Sokół, rób to, w co wierzysz. Albo Eripe, prędzej martwy niż słaby. To są te wartości.
Ale ja wam powiem jedno. Ostatni mój kawałek to jest You Will Never Walk Alone, hymn Liverpoolu, Gerry and the Pacemakers. To był hymn i podczas pandemii, to jest solidarność, nadzieja, wsparcie w trudnych chwilach i pamiętajcie, walk on, walk on with hope in your heart and you will never walk alone.